Dzisiejszą uroczystość objął patronatem honorowym pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Także cieszymy się, że to wydarzenie, można powiedzieć, jest takie ogólnopolskie, ale i związane właśnie z tą współpracą transgraniczną, która jest od 30 lat na granicy polsko-słowackiej w zakresie województwa i małopolskiego, ale i kraju preszowskiego, i kraju żylińskiego. Witamy bardzo serdecznie.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich zgromadzonych na uroczystościach z okazji jubileuszu 30-lecia Euroregionu Tatry. Z perspektywy minionych 30 lat inicjatorów i twórców Euroregionu Tatry można określić mianem awangardy polskiej i słowackiej integracji europejskiej. Serdecznie Państwu dziękuję za sformułowanie tej nowatorskiej na owe czasy wizji współpracy transgranicznej oraz za jej konsekwentną realizację. Życzę Państwu powodzenia w realizacji przyszłych ambitnych przedsięwzięć. Życzę niewyczerpanego zapału i siły do dalszych działań dla regionu Tatr, a dzięki temu dla obu naszych krajów. Życzę owocnych obrad, satysfakcji i sukcesów w pracy oraz wszystkiego dobrego. Z wyrazami szacunku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Mam zaszczyt poinformować, że minister spraw wewnętrznych i administracji uhonorował odznakami honorowymi osoby zasłużone w działalności społecznej i samorządowej. Odznaka honorowa za zasługi dla samorządu terytorialnego stanowi wyraz uznania dla osób, które poprzez swoją działalność przyczyniają się do rozwoju i wzmacniania struktur samorządowych, a także do podnoszenia jakości życia mieszkańców swoich regionów. Przyznanie tej odznaki to dowód na docenienie pracy samorządowców, którzy codziennie angażują się w rozwiązywanie problemów lokalnej społeczności i realizację projektów poprawiających komfort życia obywateli.
Szanowni Państwo, nie trzeba nikogo przekonywać, jak wielkie korzyści wypływają ze współpracy transgranicznej. Jest to jeden z kluczowych elementów szeroko rozumianych procesów integracyjnych. Te z kolei, jak dobrze wiemy, przynoszą szereg pozytywnych rezultatów, szczególnie w zakresie ożywiania i dynamizacji rozwoju lokalnego i regionalnego.
Prawdziwość tych słów zdaje się w sposób szczególny potwierdzać praktyka, która od wielu lat jest naszym udziałem. Liczne przykłady realnego współdziałania lokalnych społeczności w kontekście pogranicza potwierdzają ogromne znaczenie wypracowanego już na wskroś efektywnego modelu transgranicznej współpracy. Jego solidnym fundamentem są konkretne działania oparte na zasadach określonych w konwencji madryckiej, mającej na celu umocnienie i dalszy rozwój sąsiedzkich kontaktów między wspólnotami i władzami terytorialnymi, jak również zawarcie porozumień i przyjęcie uzgodnień koniecznych do realizacji takich zamierzeń.
Euroregion Tatry dysponuje atrakcyjnym potencjałem turystycznym pozwalającym na aktywny rozwój funkcji turystycznej. Inicjatywa pana prezydenta pozwala na szybki i bezpieczny transport do atrakcji południowej Małopolski, do atrakcji poszczególnych samorządów, członków Euroregionu Tatry. Euroregion Tatry przyznaje członkostwo honorowe dla pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy.
Pragnę w imieniu pana prezydenta bardzo podziękować za to wyróżnienie i oczywiście panu prezydentowi przekażę również z opowieścią o tym dzisiejszym spotkaniu, kiedy tylko będę miał okazję z moim szefem się zobaczyć. Był taki pomysł nawet, że pan prezydent w pierwszych chwilach, kiedy dowiedział się o tym spotkaniu, planował, że tu dzisiaj będzie, ale z uwagi na kalendarz wizyt międzynarodowych prezydent dzisiaj rozpoczął wizytę w Korei Południowej. No i dlatego nie ma dzisiaj tutaj pana prezydenta, ale prosił, żeby go dzisiaj reprezentować, ten list odczytać, przekazać panu wielkie słowa, państwu wszystkim wielkie słowa uznania, podziękowań i gratulacji za to, co robicie, tworząc przecież nie jedyną taką wspólnotę, jeśli chodzi o Euroregion Tatry, ale nawiązując bardzo wiele takich właśnie potrzebnych relacji, które potem przekładają się na wymierne korzyści, które osiągają mieszkańcy poprzez państwa codzienną działalność, poprzez codzienny trud, staranie się o rozwój tych małych, lokalnych ojczyzn. Bardzo dziękuję w imieniu pana prezydenta jeszcze raz, serdecznie wszystkich państwa pozdrawiam i nie muszę mówić tego, że oczywiście pan prezydent jako prezydent Rzeczypospolitej ogarnia swoimi myślami i stara się bywać w każdym zakątku Rzeczypospolitej, ale w sposób szczególny droga dla niego jest Małopolska i drogie dla niego są właśnie te tereny Podhala i Sądecczyzny. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz dziękuję.